To nie jest tak, że ja jestem tutaj święty. To nie jest tak, że jak ja opowiadam ci coś w podcaście, to u mnie to już jest tryb skończony i ja już to wszystko opanowałem i w ogóle jest idealnie. Nie. Absolutnie nie. Prokrastynacja, perfekcjonizm, przecież to są moi kumple. Ja już się z nimi zaprzyjaźniłem. Ja sobie zdaję sprawę, że oni już po prostu będą w moim życiu. Ale z poszerzaniem świadomości jest tak, że po prostu zdajesz sobie też sprawę na przykład z tego, że to jest ciągła praca. No tak, ale to nie, znowu, nie musi brzmieć fatalnie, że o Jezu, to ja już całe życie będę musieć walczyć z tym, żeby pracować nad sobą i tak dalej. No bo wszystko zależy od podejścia, nie? Kogoś innego będzie inspirować, że o zajebiście, że całe życie będę mógł nad czymś pracować, a dla kogoś innego, o jaż bym chciał, czy chciała mieć ten tryb skończony, że jak już wejdę na jakiś szczyt, to już z niego nie spadnę. No i teraz chodzi o to, że najłatwiejszy przykład jest z siłownią. Jeśli ktoś chodzi na siłownię, to mnie bardzo dobrze zrozumie. Ale możliwe, że przypiszesz sobie to, żeby zrozumieć do jakiegoś innego sportu, który uprawiasz. Jak zaczynasz chodzić na siłownię, to po prostu, żeby zrobić formę, to trzeba wykonać bardzo dużo pracy, nie? Żeby, nie wiem, mieć tam, może nie chodzi o ten six-pack na brzuchu, bo to już jest naprawdę jakaś tam wyjątkowa praca i trzeba bardzo dużo czasu poświęcić, ale żeby powiedzmy zbudować tam gdzieś klatę, bicepsy, no to jak przychodzimy pierwszy raz na siłownię, no to trzeba popracować, nie? Tam to nie chodzi o dni, tygodnie, tylko czasami to są lata. Nie? W sensie na przykład 3-5 lat zajmuje nam, żeby dojść do jakiejś takiej sylwetki, która już w miarę nam się praktycznie utrzyma. Dlaczego mówię w miarę? Bo chodzi o to, że ja na siłowni pierwszy raz się pojawiłem pewnie z 15 lat temu, ale oczywiście, że mam przerwy, nie? Czasami jest tak, że potrafię iść co drugi dzień przez wiele miesięcy, a później nagle to zamieniam, bo nie ma przestrzeni nagle w życiu i zdarzają mi się przerwy, nawet kilka miesięcy. No ale to nie jest tak, że teraz mi nagle wszystkie mięśnie uciekną. No nie, no bo najczęściej jest tak, że robię jakieś inne jeszcze sporty przy okazji, ale chodzi o to, że tamte 80% zostaje. To nie jest teraz tak, że później, żeby nad czymś pracować, to nie wiadomo, no to już trzeba całe życie co drugi dzień robić trening. No nie, czasami wystarczy nawet teraz pewnie mi miesiąc, dwa i znowu wrócę do jakiejś takiej formy, ale chodzi o to, że większość sylwetki zbudowałem, tak naprawdę też większość siły. Oczywiście nie wrócę na, nie wiem, 180 kilo w martwym, bo to był mój rekord, pewnie od razu, ale gdybym kilka miesięcy pochodził, to pewnie bym się zbliżył do tego, a możliwe, żebym nawet jeszcze pobił rekord. Ale dzisiaj <laughs> nie będzie podcastu o siłowni, o treningach, tylko chcę ci wbić do głowy to, że to nie jest praca skończona. Nie? To nie jest teraz tak, że jak ja ci mówię o prokrastynacji, o tym, o odkładaniu, to to ja już mam to opanowane. Nie, to nie jest tak. Tylko że jak przekroczysz te kolejne jakieś bariery rozwoju, jakieś kolejne levele, nie? Jak w grze, to po prostu będzie ci łatwiej to podtrzymać. Krótki wstęp, ale cześć, bo nie przywitałem się. Z tej strony Łukasz i to słuchasz Finansowe Wsparcie, czyli taki podcast, w którym dążymy do tego, żeby mieć swoją niezależność. Każdy inaczej oczywiście to będzie interpretował. Niezależność finansową, czasową, ale też miejsca na świecie. I tutaj nie ma ściemy, nie ma bajek, za to są konkretne kroki na bazie doświadczenia. I teraz, co dzisiaj? Co dzisiaj? Dzisiaj zapisałem sobie głównie takie jedno zdanie, mianowicie, że może później to tak naprawdę jest nigdy. Bo powiedzmy sobie to szczerze, znaczy musimy tutaj rozdzielić dwie rzeczy, nie? Co innego odkładanie gratyfikacji, nie? Czyli nie możemy mieć wszystko naraz. Nagrywałem już o tym odcinek, że możemy osiągnąć cokolwiek chcemy, ale jeśli zdamy sobie sprawę, że nie osiągniemy wszystkiego, co chcemy, nie? Czyli no nagle nie możemy sobie gratyfikować, nagle nie możemy sobie kupić wszystkiego, co chcemy, pojechać w każde miejsce na świecie i nie. Nie, bo czasami jest tak, że musimy dłużej nad czymś popracować i wszystkie różne takie przyjemności, które są związane i z czasem, i z pieniędzmi, musimy odłożyć. To jest ta gratyfikacja opóźniona, nie? Ale dzisiejszy odcinek właśnie skupiamy się na działaniu, czyli te później to bardzo często to jest taka najniebezpieczniejsza, bym powiedział, strefa, jaka istnieje, nie? To jest taka kraina, w której leżą wszystkie niezaczęte pomysły, projekty, biznesy, ale też właśnie tak jak zaczynałem, nie? Ten odcinek, czyli niewykonane też treningi, nieodbyte rozmowy czasami, nie? Z kimś ważnym, które mogły zmienić twoje życie. Dlatego później bardzo często niestety, tak w praktycznym naszym życiowym życiu, to niestety jest nigdy. Ja bym to nawet nazwał takim mentalnym narkotykiem, bo ja to bardzo często miałem u siebie, nie? Że mówiłem, a jeszcze nie teraz, nie? Jeszcze nie teraz, jeszcze będzie czas, nie? Żeby być w czymś konsekwentnym i daję sobie wtedy taki upust, że a, jest ulga, nie? A, przecież ja nie powiedziałem, że tego nie będę robił, nie? No ale właśnie najczęściej z tymi projektami, które mają cię rozwijać w jakiś sposób, to jest na zasadzie, że po prostu nie masz na to przestrzeni, nie? Dzisiaj. I okej. Ale Nie możesz wiedzieć, nie jesteś w stanie tego wiedzieć, czy to później kiedyś nastąpi. Po prostu może ci się odwidzi, nie? I znowu, to jest kwestia znowu tego balansu, nie? To nie znaczy, że każdy jaki pomysł masz, że zrealizujesz. Ale jeśli czujesz, że chcesz coś robić, jeśli czujesz, że to może coś zmienić, czyli chcesz zacząć YouTube'a, chcesz zacząć zrobić tego Instagrama, chcesz zacząć gadać do kamery, a dzisiaj to ci się wydaje po prostu takie, a nie masz czasu, nie? Na przykład, albo takie, że a co inni powiedzą, nie? Znajomi, rodzina. To to jest właśnie ta niewygodna sytuacja. To to jest właśnie to, kiedy powiesz sobie, że od nowego roku to będzie czas. Gówno, no nic się w twoim życiu nie zmieni, <laughs> nie? To nie jest tak, że kiedyś będziesz mieć czas, bo nie wiesz czego, nie? Może poznasz chłopaka, dziewczynę, któremu będziesz poświęcać swój czas i wtedy będzie jeszcze mniej przestrzeni, nie? Czyli jak dzisiaj jesteś singlem, to jest o wiele ci łatwiej po prostu wchodzić we wszystko, co masz, nie? Zwłaszcza jak masz tam 20 kilka lat, to uwierz mi, że jakby z każdym rokiem będziesz mieć mniej czasu. To po prostu tak już jest, nie? Znaczy teoretycznie czas płynie tak samo, ale on się po prostu kurczy, bo czuję, że proporcjonalnie masz go mniej. A jeszcze co jest najlepsze, że nie wiesz, ile go masz, nie? Właśnie to jest to z tym czasem, że zrozumienie tego, że naprawdę nie wiesz, ile masz czasu, powinno być twoim największym takim kopem do działania, takim kopem w dupę, żeby zdać sobie sprawę, że ja pierniczę, nie? No czego ja się boję? Zrobić post, nagrać filmik. Mówię jako to przykłady, bo to jest po prostu dzisiaj najsilniejsza rzecz, nie? Czyli budowanie takiej swojej rozpoznawalności, tworzenie uwagi, nie? No, dzisiaj po prostu ludzie słabi, ale umiejący generować zasięgi, przyciągnąć uwagę, zarabiają po prostu jakieś w ogóle absurdalne pieniądze. Nie wiem, jedząc kebaby albo <laughs> pokazując, że się pracuje w lombardzie, nie? Takie skrajne jakieś przykłady mi przyszły do głowy, ale pewnie są gorsze, lepsze. Nie wiem, jacyś influencerzy, którzy pokazują, jak fajnie żyją, ludzie ich oglądają, jak jakiś serial i oni na tym zarabiają pieniądze, nie? Bo mają zasięgi po prostu. Bo często są kontrowersyjni, specyficzni na jakiś swój sposób. I bardzo często jeszcze my, jako ci ludzie, dajemy im, chociaż nie, ja nie będę tutaj mówił my, bo ja już nie oglądam jakichś po prostu gówien, a ja jestem bardzo teraz raczej skupiony na tym, żeby być właśnie egoistą, więc raczej będę mówił ty, jeśli jeszcze to robisz, to dajesz im właśnie tą najcenniejszą rzecz, którą masz, nie? Czyli swój czas.
I to jest po prostu dla mnie niezrozumiałe, nie? A jeśli nie ty, to gratulacje, bo mnóstwo ludzi daje po prostu żyć innym, nie? Kosztem tego swojego czasu. Dobra, później. Wróćmy jeszcze raz do tej później i do tej iluzji, że masz nad czymś kontrolę. Najczęściej to jest naprawdę ulga. Taka bardzo chwilowa, nie? Bo ona będzie wracać po prostu. Będziesz mieć później tylko takie, a mogłem wcześniej. No kurde, zawsze to jest. Zawsze. Jakby nigdy jeszcze chyba nie spotkałem się, na pewno nie u siebie, a czy u kogoś, nie sądzę, żeby ktoś powiedział, że zaczął coś za wcześnie. Nie? No zawsze jest tak, że ktoś powie, że mógł zacząć jeszcze wcześniej, jakby wiedział, nie? Że to będzie takie fajne i że właśnie po tej drugiej stronie już wyjścia poza tą strefę komfortu, to właśnie się dzieją te magiczne rzeczy, nie? Kolejna bardzo ważna rzecz z tym związana, że kiedy myślisz, że odkładasz coś na później, to nic tak naprawdę nie tracisz. No bo nic nie zmieniasz, nie? Jest okej, przecież jest tak, jak jest. Nie? Mogłoby być lepiej, ale no nie jest najgorzej, nie? No ale właśnie to jest ten błąd. Bo tracisz najważniejszą walutę, nie? No właśnie ten czas, którego nikt ci nie odda, nie? Czyli taki najprostszy przykład, żeby ci pokazać, żebyś mógł czy mogła zobrazować to do swojego życia. Powiedzmy, że masz nadwagę, okej? Niewygodny temat dla wielu. I jeśli dzisiaj nic nie zmienisz, nie? Jeśli dzisiaj coś tam jeszcze odłożysz z twoich priorytetów, żeby być w formie, to za rok co się wydarzy? No raczej będzie coraz gorzej, nie? Bo raz, że będzie mniej czasu, dwa, prawdopodobnie będziesz jeszcze pogarszać to swoje samopoczucie, że nic z tym nie robisz, nie? I ja wiem, każda trudna historia, w której mówisz sobie zwłaszcza, że jeszcze nie teraz, bo coś. Ja wiem, no każdy ma swoją historię. Ale to jeśli to cię dotyka ten temat, jeśli czujesz, że masz taki temat, który jest dla ciebie bardzo niewygodny, nie? Że to później to po prostu daje ci taką ulgę, bo znajdujesz właśnie tą wymówkę taką, że nie no, teraz to są inne bałagany, nie? Do sprzątnięcia. I kiedy czujesz właśnie tą największą ulgę, to znaczy, że prawdopodobnie to jest ten temat, który powinien być priorytetem. I priorytety to w ogóle to jest istotny temat, nie? No bo bardzo często jest tak, że wydaje nam się, że coś jest priorytetem. Nie? I później mamy 9 priorytetów, a ten 10., który powinien być na pierwszym miejscu, on właśnie gdzieś tam jest zepchnięty, no bo ja przecież mam inne priorytety. Gówno.
No nie jesteśmy w stanie mieć mnóstwa priorytetów. Właśnie <laughs> najśmieszniejsze jest to, jak zrobiłem taki post, nie? Że zrób te rzeczy i za pół roku poczujesz różnicę. I tam najlepsze są te komentarze, nie? Bo to viral wpadło, jak viral coś wpadnie, no to komentarze później są. Bo dziwni ludzie, nie? Jakby przypadkowi tam wchodzą i oni komentują. I najlepszy komentarz był właśnie dzisiaj, nie? W tym dniu, w którym nagrywam podcast, że ktoś skomentował, że ten ktoś, kto zrobił tą listę, to chyba jest milionerem, bo ma na to czas, nie? I zobacz, jaki to jest paradoks, bo nie mam tej listy teraz przed oczami, ale ta lista to jest typu idź wcześniej spać, nie? Żeby nie przesiadywać do nocy, bo to w większości osób się nie sprawdza. I wstań trochę wcześniej, nie? Czyli zwłaszcza jak teraz mamy jeszcze lato i wiesz, wykorzystajmy po prostu, nie? Tę naturalną energię, która jest od rana. Rób 10 tysięcy kroków, albo mniej oglądaj ekranów. Nie? Tak, chodzi o to, że to są takie naprawdę proste rzeczy, to znaczy one nie zajmują, nie, czasu. To bardziej chodzi o mental, bo tam na przykład jest nie pij alkoholu, czy tam ograniczaj alkohol i tego typu, nie, rzeczy. Jedz zdrowo, nie? Że to nie jest coś, co nierealne, nie? Zrobiłem jakieś rzeczy, nie? Że to ci zajmują 6 godzin dziennie, a masz 8 godzin pracy, jeszcze rodzinę i w ogóle co tam, nie? Ale mi te sytuacje pokazują, nie? Kiedy właśnie ktoś komentuje bo ktoś widzi tylko po prostu listę. Prawdopodobnie w ogóle nie miał czasu przeczytać tej listy, a co dopiero się zastanowić, co tak naprawdę ta lista ma, nie? Jakie tam są rzeczy, tylko może przeczytał jeden punkt, bo już na tyle mu czasu starczyło. A co zrobił z resztą czasu? On nie wyszedł z Instagrama. Właśnie to jest najlepsze, że ja stawiam 6 koła, nie, <laughs> złotych, że ten ktoś, kto skomentował, to on nie wyszedł z Instagrama, bo nie miał takiego impulsu, ja pierdolę, co za lista, <laughs> wracam do swoich obowiązków jakichś, nie? Tylko on dalej uciekał z emocjami na scrollowaniu. I to jest dopiero masakra, nie? W tym sensie, że on nie był w stanie tam wytrzymać 10 sekund, żeby przeanalizować to, żeby zastanowić się, czy ten post do niego trafił, tylko on zobaczył po prostu dużą listę, on już jest tak zesrany ze swoim życiem, że tylko jedyne co to się miał siłę wylać swoje żale, jakie to życie jest jego ciężkie, w komentarzu. Prawdopodobnie tak jest, bo oczywiście ja nie znam każdego przypadku, nie pochylam się, ale wiem po prostu, jak życie wygląda, nie?
Kiedy jesteś wkurwiony na to, jak twoje życie wygląda i się zastanawiasz, że co oni mi tam pitolą, no to najłatwiej wylać tą swoją frustrację, zamiast po prostu walnąć się w czoło i sobie pomyśleć, ja pierdolę, co robię ze swoim życiem, i zamiast wyjść po prostu z tego Instagrama, to on jeszcze komentuje, nie? Ja współczuję tym ludziom. Ja nie usuwam, nie? Bo tam dopóki ktoś nie obraża jakoś mnie, to tam raczej nie usuwam komentarzy, więc jak sobie znajdziesz ten post, to możesz zobaczyć, nie? To nie jest tak, że ja coś wymyślam. Ale no ja współczuję, nie? Bo wiem, co tam siedzi po prostu, nie? No, rozmawiam z ludźmi, jestem blisko tych ludzi i wiem, jakie problemy po prostu są. I prawdopodobnie ty też, wiesz, coś tam przypiszesz do siebie, nie? Z tego podcastu, bo pewnie dlatego mnie słuchasz, bo wiesz, że no nie pitolę tu głupot i zawsze tą jedną rzecz też coś tam wyciągniesz dla siebie, więc no, poleciałem teraz z tym postem i nie wiem, na czym skończyłem, więc może zajrzę w swoje notatki, ale wracając do fundamentów dzisiejszego odcinka. Potrzebujesz prostej rzeczy czasami i naprawdę chodzi o to, że no, chodzi właśnie o to takie pierdolnięcie się, nie, w czoło, nie? Ja wiele razy się musiałem pierdolnąć, nie? To, żeby była jasność, nie? To nie jest tak, że znowu to, nie odbieraj tego podcastu, że ja cisnę z tych ludzi. Ja im współczuję, tym komentującym. Jeśli ty jesteś w dupie, takiej, w której sobie zbyt często mówisz, że może później, to też ci współczuję, nie? Bo ja czasami sobie współczuję, ale ja bardziej podchodzę już, mówię, z perspektywy, że wiem, że muszę czasami też się pierdolnąć i powiedzieć: Łukasz, no nie żadne może później, tylko po prostu jak chcesz coś zacząć robić, to albo to robisz, albo nie. Jak nie robisz, to znaczy, że tego nie chcesz. Nie? I u mnie raczej to staram się do prostoty sprowadzać. Ale żeby nie było, nie? Żeby nie było, że tak tylko pitolimy, pitolimy i narzekamy, to pomyśl o zasadzie tej prostej takiej, która jest 2 minut. Nie? Czyli nie dawaj sobie zbyt dużo czasu na pomyślenie. To nie chodzi o jakieś, mówię, coś skomplikowanego. Jest taka prosta zasada, która mówi, reguła, nie? To się nazywa 2 minut. Czyli jak jest coś do zrobienia i to nie zajmie więcej niż 2 minuty, to to zrób. To jest pierwsza zasada, ale ja jeszcze bym drugą, którą bym podpiął też pod te 2 minuty, to jest coś takiego, że jak chcesz na przykład zacząć biegać, to idź nawet na 2 minuty. Nie? Dzisiaj. No na 2 minuty. Ja kiedyś nawet słyszałem coś już w ogóle skrajnego, że była taka historia, jak wyjść z prokrastynacji i ktoś się nie mógł przełamać do jeżdżenia na siłownię, to na początku tylko pakował strój w torbę i na przykład i tyle. <laughs> Później chyba W kolejnym dniu to wychodził przed dom, robił okrążenie z tą torbą, ale jeszcze nie jechał na siłownię, nie? W ogóle. I tak dalej, i tak dalej. Chodzi o to, żeby naprawdę zdać sobie sprawę, <laughs> że czas i tak upływa. Ja nagrałem już 300 poradników i nie mam bezpośrednio korzyści z tego jakiejś, ale po prostu to robię. Nie, bo to przekłada się później na inne sfery. I tego też ci życzę. Odliczania czegoś w dużej liczbie, w robieniu małych kroków codziennie. No bo co to jest nagrać minutę filmiku i to opublikować? Nic. Do tego dodać napisy kolejne 35 sekund. Nic. To żaden wysiłek. Ale on się będzie przekładał na różne inne rzeczy, nie? Nauczysz się gadać do telefonu. Nauczysz się tego, że no, zawsze warto coś powiedzieć z sensem, więc warto na przykład sobie zacząć robić notatki. Nie? Ja dzięki temu mam folder poradnik, nie? I coś mi przyjdzie do głowy, to sobie zapiszę, więc mam na zapas. Jakby mi brakuje pomysłu, to znaczy, że możliwe, że w ostatnim czasie zaniedbałem jakiś rozwój albo zaniedbałem pomaganie innym ludziom. No bo często z pomagania innym ludziom, czyli z rozwiązywania jakichś problemów, też wychodzą pomysły i tak dalej, i tak dalej, nie? Jakby mógłbym opowiadać, ile rzeczy można z tej minuty, takiej niepozornej, gdzie teoretycznie nie masz bezpośredniego wpływu, no ale pośrednio pewnie na ileś sfer to działa. Więc 2 minuty, nie? Jak chcesz nauczyć się pisać, to chociaż weź kartkę i długopis i spróbuj włączyć stoper i pisać przez te 2 minuty. Nie? Jak chcesz coś posprzątać i czujesz, że to cię też przytłacza, bo tego jest bałaganu bardzo dużo, to dzisiaj 2 minuty zaplanuj i jutro też 2 minuty, nie? I to działa, nie? Działa, bo chodzi o to, że mózg trochę trzeba zacząć oszukiwać. A jaki jest największy opór? No przed startem. Więc kiedy już zaczniesz, to wiesz, to czasami to mija i z tych 2 minut to się zrobi 5 albo 15, a potem godzina. I jest wygrana. Nie? Udało się coś zrobić. Złamaliśmy ten schemat prokrastynacji. Okej? Więc znowu, no to nie chodzi o to, żeby teraz planować kolejny rok, kwartał. Nie? Ale przestań się oszukiwać. Później nie. To wiesz, wzmacniasz tylko te wszystkie lęki. A cena to jest to twoje życie, które by mogło lepiej wyglądać, w którym masz większą świadomość, bo radzisz sobie z tym wcześniejszym życiem, które było takim złudnym, nie? Tym oszukiwaniem się. Więc tak jak ci powiedziałem, ja doszedłem do momentu, że Albo w lewo, albo w prawo. Nie? Dla mnie nie ma dzisiaj odcieni szarości. Jak ja nie robię czegoś, to nie chcę widocznie. Nie mam dzisiaj na to przestrzeni. Nie będę się oszukiwał, że a może za 3 miesiące będzie przestrzeń, bo nie wiem, czy będzie. Więc dzisiaj u mnie jest prosta sprawa. Albo coś robię, albo nie. Jak mam w czymś przerwę, widocznie tak zadecydowałem. No i nie będę teraz się też rozczulał, nie, nad tym tematem. Widocznie tak musiało być. Ale jak już coś zaczynam i postanawiam, że ja faktycznie chcę to robić, no to już nie ma bata, nie? Bo to jest też silna motywacja, to jest też silny powód. Chcę to zrobić. I kogo będę się oszukiwał? Znaczy, komu mam coś udowadniać, jak nie sobie? No właśnie. To są silne fundamenty. Polecam. Łukasz Maćkowiak, Finansowe Wsparcie. Zapraszam do kolejnego odcinka już za tydzień.